Dzień dobry, z tej strony Orcia, witam się z Wami serdecznie na moim kanale. E, jedziemy dzisiaj i zabieramy Was ze sobą po zakupy remontowe. Będziemy kupować i wybierać panele. Dywan e, i farbę już mamy wybraną, ale również zakupimy odpowiednią ilość kiru. E, oprócz tego oświetlenie i muszę kupić odkurzacz. Noc mieliśmy, mówię w liczbie mnogiej, tak mega ciężką, gdyż boż ależ z Kirutkiem coś się wydarzyło. Miała niesamowity ból w nodze. Nic tego, nic owego. Zaczęła tracić władzę w jednym. Dzisiaj już jest jak nowonarodzona i wszystko w porządku. Nie zmienia to faktu, że bardzo mnie ta sytuacja zaniepokoiła. Jesteśmy umówieni do weterynarza. Ale o szczegółach opowiem Wam już po zakupach. Powiem tylko tyle na, na start, że już jest w porządku. Wyregulowała się łapka, wszystko wróciło do normy. No dobrze, więc mam chwilę, i aby opowiedzieć Wam całą historię z Kirą. Tak jak mówiłam, nic z tego, nic owego zaczęła tracić jakby władzę w tylnej łapce i łapka zaczęła jej się odjeżdżać. I ją to bolało i to dosyć mocno. Chwilę minęło, poszłyśmy na spacer, na spacerze zachowywała się w porządku, wszystko było naprawdę spoko i czułam się taka dosyć zrelaksowana, że to było coś chwilowego. Przyszłyśmy do domu, tak jak ona ma w zwyczaju, wskoczyła na mnie, położyła mi się na rękach, poprzytulała się i w pewnym momencie skowyk i pisk. Myślała, że ja jej coś robię, do tego stopnia, że aż chciała mnie ugryźć, jakoś skumała, co ona robi i mnie absolutnie nie, nie dziabnęła, nie, nie, nic, nic, nic. Zobaczyła, że to chyba nie bardzo gryźć. I, i, nic się nie wydarzyło z jej strony, ale cierpiała masakrycznie przez chwilę. Później widać, że tą nogę miała taką, już, już ból minął, ale była taka zmęczona tą łapką. Mnie się bała przez cały wieczór. Ja się poryczałam jak głupia. Pomyślałam, że pies mi zdycha. I nie była to dobra chwila dla nas. A skończyło się na tym, że dzisiaj Kira ma się doskonale, nie chciała ze mną spać, poszła do małego, czyli do pokoju, w którym będzie sypialnia i stwierdziła, że koniec miłości. Dzisiaj już jest radosna, wita się, mm, obdarza swoją energią i bardzo ciepłym uczuciem. Nie zmienia to faktu, że to było bardzo niepokojące i trzeba iść do weterynarza, żeby to zobaczył. Nie mam pojęcia, co to może być. Nie znam się i też nie chcę nawet googlować w internecie. Wolę, żeby diagnozował weterynarz, lekarz weterynarii, niż Google, nie? Popłakałam się wczoraj, popłakałam, ale szybko usnęłam, bardzo szybko. O godzinie jedenastej to ja już byłam zezgoniona.
Jesteśmy pod Brico. Zobaczymy, może tutaj się uda z wszystkim załatwić na raz, żeby nie jeździć po kilku sklepach. Byłoby to najbardziej optymalne rozwiązanie, ale znając mojego fuksa i szczęście i wyprzedzanie, to pewnie nie bardzo.
To jest tak zwana deska na
Zaczynamy od...
Widzisz?
Tak, tak, tak. Zaczynamy od podłogi. Ja już się zastanawiałam nad deskami, aczkolwiek to jest dziewięćset, no około tysiąca.
No.
Mhm, poczekaj. Dobra, znalazłam panele i oczywiście co? Nie ma ich, nie ma ich, nie ma ich, są zablokowane i na razie ich nie będzie. Podobno w innych sklepach może. Znalazłam alternatywę. Klasa ta sama, kolor bardzo podobny, dąb Bosfor, więc jestem zadowolona. trzydzieści lat gwarancji. Tu mamy też dąb, tylko syberyjski. W odcieniu bardzo podobny. Idziemy po listwę. Część rzeczy już zrobiona, idziemy opłacić. Tak. Idziemy do Obiego. W Brico nie było w ogóle oświetlenia takiego, jakbym chciała. Więc drugi sklep. Ale za chwilę będę mogła powiedzieć, że większość rzeczy, których powinnam poszukać, zakupiłam.
O kurwa, ile to ma litrów?
Pamiętacie, jak mówiłam o optymalizacji kosztów związanych z ogródkiem? Zobaczcie, jaki fajny zbiornik na deszczówkę. trzysta sześćdziesiąt litrów. Mhm. Do przemyślenia. A przy dziennym świetle to wygląda w ten sposób. Mam wrażenie, że mój aparat trochę przekłamuje kolor, ponieważ tu wygląda na czysto niebieski, to jest tylko jedna warstwa. A on jest taki bardzo intensywny, głęboki, morski. To nie jest a, czysta barwa niebieska.
Ale podoba ci się moje podejście do sprawy.
Bardzo. A tutaj mamy już na większym placu farbę rozprowadzoną. Nie wiem czemu, ona w podglądzie jest bardzo niebieska. Ona nie jest niebieska, ona ma zielone tony i to dosyć mocne, wybijające się i muszę powiedzieć, że jest śliczna. Podoba mi się.
Przyszły też już nasze sprzęty, czyli mamy drzwi, tu mamy listwy, odkurzacz. Idę Wam pokażę panele, jak będą wyglądać. Tu mamy farbę już zakupioną i na sufit, i na e, ściany. A tu przyjechały panele, klamki, zamki i inne pierdoły. Problem jest taki, <clears throat> moi drodzy, że jak widzicie, już tutaj musieliśmy rysować, ponieważ nie zmieści nam się takie łóżko, jak e, chcielibyśmy w gabarytach. Będzie przynajmniej dwadzieścia centymetrów mniejsze niż e, zakładałam, no ale wyjścia nie mam. O Jezu, kto mnie tutaj bumba od tyłu? Cześć. Kto mnie bumba?
Ale porządeczek Basia ma, nie?
No, ja mówiłam, że tutaj jest jak jest na razie, ale będzie ładnie.
I co na ten kolor mówią ci przyjaciele?
Internetowi?
Tak.
No jeszcze nic, bo nie widzieli go. To jest pierwszy, to jest pierwszy vlog z tym e, kolorem, aczkolwiek zobacz.
To pokaż, pokaż.
On na podkładzie, podkładzie, podglądzie wychodzi zupełnie inny niż jest na żywo.
I jest ładniejszy, co prawda.
Tutaj?
Tak.
Nie, w życiu ten jest ładniejszy na ścianie.
Nie? No, to jest taki sam, tylko tak jakby tu był jaśniejszy, a na ścianie...
A w życiu, mamo, zobacz, tu na podglądzie jest niebieski, a on jest zielony.
No, ale właśnie jest jaśniejszy. O tak jak tu ta końcóweczka to tu jest.
Mm, ale tu jest inny ton. O to mi chodzi, że to jest w ogóle inny kolor.
No inny, inny, to inaczej na zdjęciu właśnie wychodzi.
A podoba ci się?
Yy, nie wiem.
Musisz zobaczyć, jak już będzie wszystko zrobione.
Bo całkiem co innego będzie, jak no kawałek, w bałaganie kawałek ściany umalowane i co tu ma się podobać? Jak będzie wszystko zrobione.
Kolor, kolor.
Ale kolor też musi być.
Tu muszę jeszcze wymiankę zrobić.
Ja to zabiorę, jak nie chcecie, bo ja tego...
No nie będzie mi pasowało do y, kinkietów.
No to ja tego nie wyrzucę, bo...
Raz, że pamiątka. Dwa, że fajna rzecz.
Bo już pudełko zapakuję, a nie wyrzucę na śmieci na pewno.
No wiem, wiem. Jeszcze musimy szyny zmienić. Karnisze, czyli. I tak, rolety też.
Ale taka piora, ja pierdolę.
Pokaż.
Znalazłam swój identyfikator
Taka piora ursynowska.
Ale nie jest taka.
z czasów szkoły średniej.
Ja, taka, taka piora ursynowska jak cholera.
I powiem wam, że no... Ja nie wiem, kto mnie na tą fryzurę namówił, to po pierwsze. A po drugie, powiem, że mina... Nie zbliżaj się, bo ci wpierdzielę. I to tak na poważnie.
No właśnie.
Bardzo przepraszam, już jest mało światła, ale właśnie do mnie dotarło, że zapomniałam nagrać zakończenie tego filmu. Zatem bardzo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie i wspólnie spędzony czas. Mój pies dzisiaj już szaleje jak głupi, więc ewidentnie doszła młoda do siebie i ma się doskonale, jest pełna życia i rozrabia, więc yy, od razu ludzka mamcia a zadowolona i znacznie spokojniejsza, więc luz. No jeszcze, jeżeli udałoby się rozwiązać problem e, za małego pokoju, to byłaby pełna harmonia, ale no, z tym sobie chyba musimy poradzić tak, że zmniejszymy gabaryty łóżka. Nic innego się zrobić nie da. Kira mnie właśnie próbuje zagryźć, a ja próbuję zachować powagę sytuacji i patrzeć się prosto do kamery. Ale jest to praktycznie niemożliwe, więc już bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Smoknął na nas. Co za ochyt glutów? Nie. A ja mogę? Tylko nas uwolnij. Koleś, wpadaj. Obok kubła, ale już.
Oddaj. Oddaj.
Musimy się dostać do mojego pokoju. Ale jak? Wejdziemy po kratce. Skąd ją mamy? Są w każdym filmie z lat osiemdziesiątych. Więc Grubas założył i nam. Świetnie. Filmy z lat osiemdziesiątych? Wskaż chociaż jeden. Wolny dzień Ferrisa Buellera.
Dawaj. Dawaj.
Wątpię, ale coś jest na rzeczy.
Dawaj.
Filmy z tych czasów kojarzą mi się z szesnaście świeczek?
No.